Tutaj wyjeżdżamy z Boduszewa, z Murowanej Gośliny i, i tu jest nawet strzałka w lewo na Boduszewo.
Nie. I teraz jest, tu jest skręt w lewo. Na Zielonka, bo była też Zielonka?
Tak, na, tak. I na Zielonkę jedziemy. Do Zielonki jest jeszcze sześć kilometrów.
Na Zielonkę. Za miejsce w prawo, Zielonka w lewo. I tutaj jest Zielonka. No, no. Tego odcinka to nie zrobiliśmy do...
I teraz jest tutaj znak na Kiszkowo osiemnaście kilometrów i na Zielonkę sześć kilometrów.
Tak.
Tu jedziemy cały czas prosto.
O, i teraz mamy.
Tu wjeżdżamy teraz do Boduszewa. Wyjeżdżamy z Murowanej Gośliny i wjeżdżamy do Boduszewa. Robię stop, jesteśmy w Boduszewie.